Cześć! Dzisiejszy trening z serii FIT 5 będzie to tabata, maksymalne spalanie tkanki tłuszczowej. Zaczniemy od szybkiej rozgrzewki. Bieg w miejscu. Napnij mięśnie brzucha, przyklej pępek do kręgosłupa, ręce pracują, nie garbimy się, plecy są wyprostowane, łopatki ściągnięte i bieg. W trakcie treningu pamiętaj o oddechu, nie wstrzymuj oddechu, cały czas wdech nosem i wydech ustami. W momencie, kiedy jest wzmożona praca, w momencie, kiedy napinamy mięśnie brzucha, zawsze robimy wydech. Jeszcze 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Heisman, hop. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy, hop. Bardzo ważne, kolano do łokcia, nie łokieć do kolana. Nie garbimy się, plecy są wyprostowane. Hop, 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 hop. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kolano lekko zgięte i kopnięcia. Hop, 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 hop. Trzymaj napięte mięśnie brzucha, plecy wyprostowane. Hop, hop, hop. Intensywnie, mocno. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. To samo druga strona. Lekko zgięte kolano. Hop, hop, hop. Intensywnie, szybko. Pamiętaj o napiętych mięśniach brzucha i wyprostowanych plecach. Hop, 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 hop. Jeszcze. 5. Oddychaj. 4, 3, 2 i ostatni 1. Super. Stajemy na lekko zgiętych kolanach i rotacja tułowia. Staraj się nie ruszać na boki. Oś obrotu przechodzi przez czubek głowy. Wyprostowane plecy, pracuj na nogach i mocne skręty.
Wydech, wydech. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, trzymaj napięte mięśnie brzucha. 2, 1, super. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech nosem i wydech ustami. Jeszcze raz wdech i wydech. Ok, tabata. 5 ćwiczeń. Będziemy wykonywać najpierw ćwiczenie na prawą stronę, następnie na lewą i później na obie strony naraz. 5 ćwiczeń, każde ćwiczenie po 3 razy, czyli 15 takich elementów w tabacie. Przygotujcie się. Puszczam czas i zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie, ręka do góry, dociągamy kolano. Hop, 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 szybko, szybko. Noga, na której stoisz, jest lekko zgięta, a plecy są wyprostowane, brzuch jest napięty. Hop, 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 hop. Już tylko 5 sekund. Przerwa. Brzuch, plecy wyprostowane, to samo druga strona. Za 3 sekundy. Ręce, kolano lekko zgięte, pozycja, hop. Staraj się nie ruszać nogą, która jest na ziemi. Kolano ustabilizowane, 10 sekund. Wydech. Brzuch mocno pracuje. Hop, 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 hop. Przerwa. Następne ćwiczenie. Będziemy dociągać kolana naprzemiennie. Za 3, 2, 1. Zaczynamy. Hop, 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 hop. Brzuch, brzuch, brzuch. Ściągaj. Wydech. Mocno. 5 sekund. Szybkie tempo. 3, 2, 1. Przerwa. Następne ćwiczenie będzie to przesunięcie nogi do tyłu i cios. Pracuje ta sama strona. Nisko na nogach, brzuch, hop, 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 hop. Pośladek, ręka, mocno, intensywnie. Noga, na której stoisz, lekko zgięta w stawie kolanowym. Nie wyginaj się w kręgosłupie lędźwiowym, kręgosłup jest ustabilizowany. Brzuch napięty. Wydech, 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 przerwa. To samo druga strona, ważne. Pilnuj pozycji. Brzuch pracuje. I lecimy. 3, 2, 1, hop, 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 hop. Uderz, uderz, uderz.
3, 2, 1. Teraz uderzenie. Będziemy wykonywać to w ten sposób. 3, 2, 1, hop, hop, mocno, cios, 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 pośladek, napnij go, napnij mocno tyłek. Uderz, uderz, mocno, hop, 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 jeszcze, jeszcze, mocno, wydech. Super, przerwa. Następne ćwiczenie, trochę nad równowagą popracujemy. Będziemy robić kopnięcia do boku. 3, 2, 1, brzuch pracuje. Hop, hop, hop. Prostuj kolano, hop. Brzuch, skosy, kopnij, kopnij. Mocno pracuje noga, na której stoisz. Hop, hop, hop. Trzymamy równowagę. Hop, hop, mocno. 3, 2, 1. Przerwa, to samo na drugą stronę. Kolano lekko zgięte. Przygotuj się. 3, 2, 1. Stabilizacja. Hop, hop, hop. Kopnij, kopnij, kopnij. Mocno. Energiczny ruch. Trzymaj brzuch. Mocno pracuje pośladek. Wydech, wydech, wydech. Jeszcze 3, 2, 1, hop. Teraz naprzemiennie pochylenie, kopnięcie i zmiana za 3, 2, 1, hop, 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 hop. Trzymaj brzuch napięty, nie garb się, hop. Mocno, mocno masz czuć, jak mocno pracują pośladki, hop. Jeszcze 3, 2, 1. Teraz <clears throat> jesteśmy w wypadzie. Na razie pracuje tylko jedna noga, pulsacja. Krótkie ruchy, kolano nad kostką, druga noga zgięta 90 stopni i lecimy. Plecy wyprostowane, brzuch jest napięty. Oddychaj, wdech nosem i wydech ustami. I pracujemy. Super. Ok, przerwa. To samo na drugą stronę. Pamiętaj o pozycji. Kolano nad kostką, drugie zgięte 90, proste plecy i pulsacja. Lecimy. Dół, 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 dół. Wdech nosem i wydech ustami.
Już tylko 5 sekund. 3, 2, 1. Teraz będziemy robili wypad naprzemienny w tył. Kolana nad kostką, jesteśmy cały czas nisko. Hop! Nisko! Nisko! Nisko, plecy wyprostowane, nisko! Nisko! Jeszcze kolano nad kostką, pilnuj! Tył! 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 Już tylko 3 sekundy. Tył! Tył! Super! Ostatnie ćwiczenie w tym programie treningowym, plank. Wychodzimy do planku. Przygotujcie się i zaczynamy. Dociągnij bokiem, dostaw, dociągnij, dostaw, dociągnij, dostaw. Nie wypinaj pośladków. Płasko kręgosłup, bark nad dłonią. Wydech. Wydech. To samo. Druga strona, chwila przerwy. Pamiętaj o pozycji. Nie wypinamy pośladków, płasko lędźwiowy. Pozycja hop, dostaw, hop, dostaw, hop. Bark nad dłonią, hop, dostaw, hop, dostaw, hop, dostaw, hop. Schowaj tyłek, hop, dostaw, przerwa. Ostatni raz. Dociągamy bok, bok, noga, noga. 3, 2, 1 i lecimy. Hop, hop. Ostatnie 20 sekund. Hop, hop. Noga, noga. Hop, hop. Noga, noga daleko. Hop, hop. Noga, noga. Hop, hop. Brawo. To jest nasza tabata na maksymalne spalanie tkanki tłuszczowej. Mam nadzieję, że się zmęczyłeś i mam nadzieję, że jesteś z siebie dumny, bo masz ku temu powody. Brawo! Teraz przed Tobą już tylko szybki stretching na zakończenie tego treningu. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech nosem. I z wydechem opuszczamy dłonie, kładziemy je na ziemi. Jeśli nie dosięgasz, połóż dłonie na kolanach, w okolicy kostek. Jeśli dajesz radę, całe dłonie do ziemi, głowa luźno wisi, nie zadzieraj jej. I trzymamy 5, 4, 3, 2, 1. Rolujemy się góra, lędźwiowy, piersiowy, szyjny. Na koniec głowa. Łączymy stopy. Wdech nosem i z wydechem pochylamy się do boku, rozciągamy cały bok. Nie przechodź do przodu. Jesteśmy z boku. Wdech. I z wydechem druga strona. I trzymamy. Wdech. Opuszczamy ręce. Wydech. Z wydechem łapiemy się za stopę, dociągamy pięty do pośladka, uda są złączone, ta noga jest cofnięta, rozciągamy przód uda. Trzymaj brzuch napięty, plecy wyprostowane, miednica jest przesunięta do przodu. 5, 4, 3, 2, 1. Wdech. I z wydechem łapiemy się za stopę, dociągamy piętę do pośladka, brzuch pracuje, plecy wyprostowane, nie garb się, wypchnij biodra do przodu. 5, 4, 3, 2, 1. Wdech. I wyciągnij się do góry z wydechem. I opuszczamy ręce. Jeszcze raz wdech. I wydech. Rozciągnij cały brzuch, cały przód. I opuszczamy ręce. Wdech nosem i wydech ustami. Ostatni raz wdech nosem i wydech ustami. Dzięki za ten trening i mam nadzieję, że do zobaczenia na następnym. Cześć!